Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy <coughs> przepraszam, ciasto harataniec. Teraz zrobimy <coughs> kruche ciasto. Potrzebować będziemy 3 szklanki mąki pszennej szczyptę soli, 20 deko masła, pół szklanki cukru, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, jedno jajko, jedno żółtko i 3 łyżki kwaśnej śmietany. I teraz składniki kruchego ciasta łączymy. Masło ścieramy na tarce o dużych oczkach i masło i tarkę opruszamy mąką. Zarabiamy ciasto i będziemy część ciasta łączyć z kakao, a część ciasta zamrozimy w zamrażarce tak na 30 minut, a te pozostałe damy do lodówki. Będzie to ciasto z serem i wiśniami, ale teraz skupiamy się na cieście kruchym. Ciasto kruche nie lubi długiego wyrabiania, więc należy go Szybciutko wyrobić składniki, połączyć i wyrobić. Dodajemy świeżą. Jajka i łączymy. To jest jajko i jedno żółtko. Ja to zawsze powtarzam. Że kruche ciasto wyrabiamy energicznymi ruchami i schładzamy w lodówce. A w tym przypadku należy część ciasta dać do zamrażarki, ponieważ będziemy je ścierać na wierzch. I ciasto musi być dobrze schłodzone. Później przygotujemy masę serową. I oczywiście jeszcze tutaj będzie piana z białek, także jest to bardzo, bardzo efektowne, ciasto smaczne. Możemy zamiast wiśni dać inne owoce, ale wiśnia ma swój smak, taki kwaskowaty, więc te ciasto nabiera dodatkowych walorów smakowych. Może być czarna porzeczka. Po prostu jakie owoce w domu lubimy, takie możemy w tym cieście zastosować. I już ciasto mam zarobione I teraz podzielimy na trzy części. I do jednej części dam kakao. Tak. Już mam. Już jest ciasto. Dzielimy na trzy części. Taką starajmy się największą część ciasta dać na spód, a na wierzch taką mniejszą. I to damy do lodówki, a tą mniejszą damy do zamrażarki, bo będziemy, tak jak już wspominałam, będziemy ścierać. A do tej części ciasta... Dołożymy kakao. I jeżeli byśmy mieli problem, to takie są zawsze końcówki śmietany, i należy dołożyć albo niewielką ilość mleka. A ja dołożę po prostu taką końcówkę śmietany i ciasto zarabiamy. Te sobie damy na bok. Zarabiamy i będziemy mieli ciasto kakaowe i również je dajemy do lodówki a tą najmniejszą część dajemy do zamrażarki na 30 minut takie ciasto ma Połączone zawijamy i dajemy do Tak mamy ciasto kakaowe, ciasto, które zamrażamy i ciasto, które wyłożymy formę. Ciasta już mam przygotowane, schłodzone i tu mam wyłożone w formie. 25 na 30. I teraz będziemy potrzebować kilogram sera białego, jeden budyń, ja mam dwa miliardy, szklankę cukru, 200 ml śmietanki 30% i 3 jajka. I to należy bardzo, a bardzo dokładnie Uczyć, zmiksować ja po prostu zmiksuję. A tutaj mam 40 deko drylowanych wiśni, szklankę białek, 3 czwarte szklanki cukru i jeden kisiel Białka ze szczyptą soli i cukrem ubiję. I dam na sam koniec połączę z kisielem. A teraz masę serową należy bardzo, bardzo dokładnie uczeć. Masę serową już mam przygotowaną, białka ubite i tak jak wspominałam dodaję do piany kisiel i należy. Bardzo dokładnie pomyśleć. I teraz będziemy łączyć ciasto. Wkładamy i wiśnie, rozprowadzamy po całej powierzchni. Tego płynu nie dajemy, ponieważ by nam ciasto dodatkowo zwilgotniało i na wiśnie ścieramy ciasto kakaowe. Sama powierzchnia jest. Teraz staramy się, aby cała powierzchnia tym ciastem kakaowym była pokryta. No jeżeli nie, to sobie możemy później rozprowadzić. Widelce. Tak tu już mamy. Należy to wyrównać. I teraz wykładamy. Tutaj mi wypadło. I teraz wykładamy masę serową Również na całą powierzchnię. Równomiernie należy rozprowadzić. i na masę serową damy ubite białka. A na wierzch rzeczemy ciasto i będziemy mieli ciasto harat. Pieczemy godzinę czasu w 170 stopniach, ale oczywiście sprawdzamy do suchego patyczka i wykładamy białka dobrze pamiętamy aby całą powierzchnię Pokryć tą, tymi, tą pianą i teraz na wierz zećmy pozostawione ciasto i ciasto hara taniec godzina czasu 170 stopni. Zawsze pomagam, jak gdzieś mam. to sobie zawsze rozprowadzam widelcem, aby ta powierzchnia była pokryta tym ciastem. I ciasto wędruje do piekarnika na godzinę czasu. Tak przygotowane ciasto. Harataniec. I tak oto wygląda kruche ciasto. Z Pianką, wiśniami, czyli ciasto harataniec. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto harataniec.